Cześć, pokażę Wam dzisiaj grę Temple Run. To jest bardzo dobrze znany tytuł z Androida czy iOS-a. Gra nie jest nowa, bo na pierwszą z tych platform trafiła jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku. My, użytkownicy Windows Phone, musieliśmy niestety czekać dość długo. Gra dostępna jest tylko dla urządzeń z Windows Phone osiem i tylko dla tych, które posiadają jeden gigabajt RAMu, więc niestety jeżeli jesteście posiadaczem H T C osiem S czy chociażby Lumii sześćset dwadzieścia, nie będziecie w stanie zainstalować tej gry na swoim urządzeniu. Zobaczmy, jak wygląda Temple Run dla Windows Phone osiem. Ta gra jest po prostu portem, więc nie spodziewajcie się, e, czegoś innego. Wszystko tak naprawdę mogliście już zobaczyć na Androidzie czy, czy na iOSie. Grafika nie jest jakaś cudowna, bo gra ma już swoje lata, ale mimo to myślę, że wygląda całkiem nieźle. I myślę też, że każdy, kto miał okazję grać w Temple Run, powie Wam, że tak naprawdę nie o grafikę tutaj chodzi, a o niesamowitą grywalność, jaka, jaką ta gra oferuje. Sama rozgrywka, jak widzicie, nie jest trudna. Po prostu biegniemy po jakimś murze przed siebie, skaczemy, skręcamy i staramy się jednocześnie zebrać jak najwięcej rozrzuconych po murze monet. Te monety służą do tego, że później po zakończeniu naszego biegu możemy wydawać je w sklepie, gdzie kupimy sobie nowe postacie czy jakieś, jakieś power-upy na przykład. Tylko jest naprawdę sporo. Każdy na przykład z tych power-upów ma, ma kilka leveli, więc jest na co wydawać kasę. Gra nie jest łatwa, jest bardzo dynamiczna, więc trzeba bardzo szybko podejmować decyzje, bo bardzo łatwo spaść tutaj z tego muru lub uderzyć w jakąś przeszkodę, która znajduje się na nim. Pomimo tej prostoty rozgrywki muszę przyznać, że gra naprawdę wciąga i myślę, że spędzicie z nią długie godziny, tak jak i ja to zrobiłem. Jak widzicie, im dalej biegniemy, im więcej metrów pokonujemy, ta plansza staje się trudniejsza. No niestety to jest mój wynik. Zawsze po zakończeniu tutaj widzicie właśnie ogólną liczbę punktów, dystans, liczbę monet, jaką zebraliście oraz mnożnik. Ja Wam jeszcze krótko pokażę, jak wygląda sklep. To jest właśnie on. Tutaj mamy power-upy, jakie możemy sobie zakupić oraz levele. Na początku oczywiście jest taniej. Te, te ostatnie levele to już, to już nieco więcej monet, jakie musicie zebrać. Tutaj jeszcze kolejne power-upy i postacie, jakie możecie odblokować. Gra Temple Run jest dostępna tylko na Windows Phone osiem, jest darmowa. Ja polecam wszystkim, którzy posiadają smartfony z jednym gigabajtem RAMu i właśnie z Windows Phone osiem. To jest świetna gra, bardzo grywalna. Myślę, że pomimo, pomimo tego, że ma już swoje lata, nie straciła nic z tej grywalności. Jeszcze raz Wam ją polecam i polecam Wam też naszą stronę, której adres widzicie w tym momencie na ekranie. Trzymajcie się i do zobaczenia.